Najpiękniejsze kolory inspirowane naturą. Poli Country Colors. Jedyny szampon trwale koloryzujący z woskiem pszczelim i proteinami pszenicy. Poli Country Colors. Najpiękniejsze kolory natury. Schwarzkopf. Przede wszystkim piękne włosy.
Szanowni Państwo, zapraszamy do udziału w konkursie Koncert Życzeń Kamy.
Wystarczy wyciąć z opakowania Kamy kupon w kopercie, którą otrzymają Państwo w sklepie.
I wysłać go do nas podczas trzech kolejnych comiesięcznych losowań atrakcyjnych, w tym 6 samochodów.
Do wygrania kilkaset nagród, A my życzymy Państwu
dużo szczęścia w konkursie Kamy
oraz serca jak dzwon.
dzwon.
W konkursie Kamy nagrody wygrywamy.
Prawdziwy smak lata. Mövenpick. Kompozycja pysznych kremowych lodów i delikatnych, soczystych kawałków gruszki. Lody Mövenpick Creme Birne. Oczywiście od Schellera. Wielka kariera gruszki. Mövenpick Creme Birne.
Jest cudownie, ale brakuje mi jednej rzeczy.
Wiesz, że dałbym ci wszystko, ale nie moje Prince Polo.
Przedstawiamy nasze najnowsze osiągnięcie. Nową pastę Colgate Baking Soda and Peroxide. Dokładnie czyści zęby dzięki najnowszej recepturze. Wyjątkowe połączenie składników, uwalniając aktywne cząsteczki tlenu, dociera do przestrzeni międzyzębowych i linii dziąseł i dokładnie usuwa osad. Nowa Colgate Baking Soda and Peroxide. Czujesz, jak działa.
Nowy proszek E-TAED ze specjalnym aktywatorem. Teraz nawet w niskich temperaturach biel staje się jeszcze bielsza. Technologia TAED. Nowy E. Bezwzględny dla brudu, łagodny dla kieszeni.
Tworząc rzeczy wielkie, pamiętamy o codzienności. Lodówki Amica o miękkich, przyjaznych kształtach. Pojemne, automatycznie odszraniające się, ekologiczne, ciche, energooszczędne. Amica. Dotknij przyszłości.
Co oni tu robią?
Wygrali! Promocja w Kinei! Kup 3 pudełka. Można wygrać wczasy na Mazurach dla wielu rodzin i 900 innych nagród.
Będzie wesoło, ale to promocja dla ludzi.
No to co? Chcesz krówkę?
Raid Tarme przeciw molom zapewnia trwałą ochronę. Dzięki specjalnej błonie z mikroporami Raid Tarme działa od razu, a jego lawendowy zapach skutecznie odstrasza mole. I twoje ubrania nie będą już więcej pachniały naftaliną, tylko przyjemnym zapachem lawendy. Raid Tarme odstrasza mole. Skutecznie.
Produkowanie najlepszych opon na świecie było zawsze ambicją firmy Michelin. Opon najwyższej jakości, tak pewnych i bezpiecznych, by każdy mógł podróżować swobodnie. Ludzik Michelin jest tego najlepszym dowodem. Od dawna jeździ i pomaga jeździć innym. W tym roku obchodzi 100. urodziny. Michelin. Tworzymy przyszłość, abyś jechał dalej.
Staranny proces palenia kawy Jacobs nadaje jej niepowtarzalny aromat.
Najmilsza chwila poranka, kawy Jacobs, filiżanka.
Już od tygodnia trwa nasza kampania Pokonać strach razem przeciw przemocy. Na szczęście wszystko to dzieje się nie tylko w Warszawie. Od godziny 10 rano łączyliśmy się dziś z kolejnymi ośrodkami regionalnymi Telewizji Polskiej. Ich dziennikarze i reporterzy opowiadali Państwu, co sami mieszkańcy tych miast robią, by móc czuć się bezpieczniej, by nie dochodziło do tak przerażających zbrodni, jak te, po których organizowane były czarne marsze. Oto nasza kolejna relacja, tym razem z Katowic. Marek Czyż jest w tej chwili w samym centrum miasta.
Dzień dobry Państwu, witam z samego serca największej w Polsce aglomeracji miejskiej. Jeszcze do niedawna o tej porze nie mógłbym tu stać tak spokojnie i tak swobodnie się przemieszczać, ale dziś już mogę. Przedstawiam Państwu dwóch ludzi, którym bezpieczeństwo mieszkańców tego regionu szczególnie leży na sercu. Wojewoda katowicki Marek Kępski i komendant wojewódzki policji w Katowicach pan komisarz Mieczysław Kluk. Witam panów serdecznie. Panie komendancie, zaczął pan swoje urzędowanie od podzielenia tej aglomeracji na strefy bezpieczeństwa. Co to jest za pomysł i czemu miał służyć?
Pomysł jest wzorowany na tak zwanych reformach Giulianiego, burmistrza Nowego Jorku. Pomysł polega na kwadratach bezpieczeństwa. W tych kwadratach bezpieczeństwa jest szczególne nasilenie działań policji. W perspektywie czasu te kwadraty są rozszerzane. Muszę powiedzieć, że dla mnie, jako dla wojewody katowickiego, sprawa bezpieczeństwa szczególnie leży na sercu. Jest to jeden z najważniejszych naszych problemów, stąd jestem zwolennikiem bardzo zdecydowanych działań.
A komendant wojewódzki powie nam, czy się udało.
Tak, musi się udać. Udało się i uda się na pewno. To, co rozpoczęliśmy, będzie kontynuowane z ogromną determinacją. Na dzień dzisiejszy oprócz Katowic mamy te kwadraty bezpieczeństwa zostały uruchomione w 5 największych miastach śląskiej aglomeracji. Jest to Sosnowiec, Bytom, Zabrze, Gliwice i Chorzów. I rzeczywiście są już tego widoczne efekty. Będziemy to obserwować i będziemy czynić starania wszystkie, aby podobne rzeczy rozprowadzać, czy niejako rozszerzać na pozostałe miasta.
Pozostałe miasta aglomeracji. Panie komendancie, pan obcuje na co dzień z ludźmi, którzy biorą udział w tych wzmożonych patrolach na ulicach miasta. Czy jest szansa na to, aby się przyjrzeć ich pracy właśnie teraz?
Tak, oczywiście, oczywiście, że możemy to zrobić.
Możemy się połączyć z którymś z tych patroli?
Tak, proszę bardzo.
Spróbujmy.
KT 280 63 zgłoś się dla KT 210 01.
280 63 zgłasza się dla 210 01. Melduje swoją obecność na rynku. Służba przebiega spokojnie. Udaje się w dalszy patrol strefy.
Strefa ta została podzielona na 6 mikrorejonów służbowych, tak zwane są to kwadraty bezpieczeństwa. Służba w strefie jest pełniona przez umundurowane patrole policji całodobowo. To jest ścisłe centrum Katowic. Są to przede wszystkim ciągi handlowe. Jest tutaj w pobliżu dworca kolejowego. Ludzie tędy przychodzą tutaj, żeby dokonywać zakupów. Również są tutaj w tym rejonie usytuowane banki. W ciągu dnia w centrum Katowic plagą spotykającą mieszkańców oraz osoby przyjezdne do Katowic były przede wszystkim kradzieże kieszonkowe. Są patrole zmotoryzowane, jeżdżące na radiowozach. Również przede wszystkim pełnią służbę patrole piesze umundurowanych funkcjonariuszy.
Wiesz, gdzie do dworca dojść?
Jasne.
W którym kierunku? No akurat nie w tym.
Zaraz, zaraz pan.
Ja ci pokażę.
A ja sam się.
Tu pójdziesz do góry, w lewo i wejdziesz na dworzec. I z dworca będziesz miał pociąg do Sosnowca.
A co to jest za ulica?
Co?
Co to jest za ulica?
To jest ulica Dworcowa. I dworzec jest tam.
A to już wiem.
Także trafisz do dworca już. Prościutko.
A tam jest Empik.
50 metrów i do dworca.
A tam jest droga.
Idź do dworca.
Od chwili rozpoczęcia działań w strefie, gdzie została wzmożona ilość patroli, zanotowaliśmy znaczący spadek ilości przestępstw.
Czasem w Katowicach jest tak spokojnie, ale czasem jest mniej spokojnie. Tak dzieje się w centrum miasta, ale nie lepiej dzieje się poza granicami, na drogach, które prowadzą wokół aglomeracji i do jej centrum. Panie wojewodo, na wniosek komendanta wojewódzkiego wprowadził pan na terenie województwa przyspieszony tryb orzekania wobec tych kierowców, którzy nadużywają alkoholu, którzy prowadzą samochody pod wpływem alkoholu. Jak się to panu udało? Dlaczego tylko pan wpadł na taki pomysł?
To nie wiem, to tu nie mam zamiaru się usprawiedliwiać, dlaczego wpadałem na ten pomysł. No na pewno byłem pierwszym wojewodą, który to zrobił, ale proszę zauważyć, każdy pijany kierowca to jest potencjalny morderca. Do dzisiaj można powiedzieć, że to jest 2,5 tysiąca kierowców przyłapanych w ciągu ostatnich 3 miesięcy. Stąd wspólnie z panem komendantem zdecydowaliśmy, że od 1 maja tryb będzie wprowadzony na następne 3 miesiące. Tutaj też jesteśmy bardzo zdecydowani walczyć z mordercami za kierownicą.
Panie komendancie, czy ten przyspieszony tryb rzeczywiście wpływa jakoś budująco na kierowców i działa prewencyjnie?
Tak wpływa, działa prewencyjnie, ale tu chciałbym dodać jedną istotną rzecz. W ciągu tych 3 miesięcy zginęło na drogach z przyczyn, jakim są nietrzeźwi kierowcy, 7 ludzi. I to jest tragedią naszych czasów. Ten tryb przyspieszony rzeczywiście zaczyna być skuteczny. Obserwujemy to na co dzień.
Myśmy się przyglądali z kamerą jednemu z patroli policyjnych, który wybrał się późną nocą na drogi wokół naszego miasta i zarejestrowaliśmy taki obrazek.
Nie.
Ja nie jestem od szukania pana, ale pan się plątą.
Ja. A czy ja wiewodzę? Ja od wojewody do świata, nie? Ja tylko myślałem. Już nie.
Ślady wozu.
No co? No to zabij mnie, no. No zabij mnie. Co wy kurwa odpierdalacie, co? Morderca, kurwa? Morderca? O nie. To się przedzieli w tym momencie. Puśćcie przywiózł. A, na pewno nie.
Czasy się skończyły.
Pa. Tak?
Tak.
Tak? To zaraz się facet dowiesz. Dowiesz się.
Kamera telewizyjna nie zawsze towarzyszy takim wydarzeniom, ale dobrze jest im się przyjrzeć, bo praca policji w tak zwanym terenie czasem właśnie tak wygląda. W Katowicach od pewnego czasu jest i tak, że ludzie, którzy poruszają się ciemną nocą po ulicach tego miasta, nie muszą liczyć tylko na policjantów, mogą także liczyć na tych, którzy nie chodzą w mundurach, nie są policjantami, ale robią wszystko, aby im pomóc. Jest między nami jeden z wolontariuszy, może nam się pan przedstawić?
Ksiądz Adrian Kowalski. Od 7 lat pracuję w centrum miasta z młodzieżą uzależnioną, zagubioną. Także prowadzę wraz z przyjaciółmi dom na obrzeżach Katowic, tu w Śródmieściu. No i jesteśmy świadkami zła, które nieprawdopodobnie się rozrasta, manifestuje co więcej. No i cieszę się, że będziemy coś wspólnie robić, aby zatamować zło, które, jak mówię, potęguje się w sposób nieprawdopodobny.
Dziękuję panom za poświęcenie nam czasu o tak późnej porze. My w Katowicach czujemy się coraz bezpieczniej. Dziękujemy.
W Katowicach wykorzystano element nowojorskiego programu walki z przestępczością w tym jednym z najniebezpieczniejszych miejsc świata. Dzięki temu programowi przestępczość spadła o ponad połowę. Miejmy nadzieję, że uda się to także w Katowicach. To była już nasza przedostatnia relacja. Za pół godziny połączymy się jeszcze z naszymi kolegami w Bydgoszczy. Zostańcie Państwo z nami.
Fortuna. Odkryj prawdziwą naturę owoców.
Oto jak Ginsana pomnaża siły inteligencji pracującej miast i wsi, która w codziennym trudzie buduje Polskę kapitalistyczną. Przodownicy, regularne zażywanie Ginsany, która jest produktem naturalnym, wyzwala energię dzięki lepszemu wykorzystaniu tlenu przez organizm przodownika pracy. To Ginsana podnosi naszą wydajność każdego dnia. Ginsana znacznie ponad normę. Także po pracy.
Jak się jechało nowym samochodem?
Musisz być głodny, kochanie, zaraz zrobię obiad. Grochowa, to ja lubi najbardziej. Będzie mu smakować. Twoje zupy na każdą okazję.
Winiary, dobre pomysły, dobry smak.
Czarne z owoców? Jak oni to robią?
Ty, a białe?
Frugo białe, frugo czarne.
Nowe Frugo.
Teraz Persil jeszcze skuteczniejszy? Nie wierzę.
Persil Green Power działa już w 40 stopniach.
Usuwa nawet plamy z oleju silnikowego.
Tak. Persil Green Power. Nowa siła prania już w 40 stopniach.
Kto jada sałatki, ten piękny i gładki. Jest do sałatek najlepszy dodatek. Sos sałatkowy Knorr. Teraz dwa nowe sosy do surówek i do mizerii.
Jeżeli ze wszystkich rzeczy na całym świecie twoje dziecko najbardziej kocha cukierki, a ty na całym świecie najbardziej kochasz swoje dziecko, daj mu nim dwa. Cukierki z prawdziwym sokiem owocowym, które twoje dziecko uwielbia i z witaminami, których potrzebuje. Nim dwa. Łakocie i witaminy.
Ciągle szukałam lepszego płynu do płukania tkanin, aż odkryłam kwiatowe czary Silana.
To takie czary, mamo?
Spójrz, Silan jest tak pachnący i miękki, że czujesz, jak otula cię płatkami kwiatów.
Mięciutki.
I pachnący.
Czy jest teraz zaczarowany?
Bo został wypłukany w Silanie.
Kwiatowe czary Silana. Silan. Cudownie pachnący, cudownie miękki.
Wymyślę sobie zapach, który pasuje do mnie. Musi być zabawny i wesoły, tak jak ja. W tym rzecz. Szczypta namiętności. I musi być szałowy!
A teraz konkurs puzzle.
To mi pasuje.